Bizon Super Z056. To jest rocznik 1988, dosyć popularny rocznik. Z wyżyny takiej, z wyżu demograficznego, bizonowego. Numer maszyny 63429, cena 6 200 000. Z056 w wersji piątej. Wersja piąta, czyli wersja bez kabiny, czyli taka finalna wersja, można powiedzieć, jeśli chodzi o wykonanie kombajnu Super na skrzyni tej klasycznej, rodem Z040, czyli nierekordowej. Na co zwrócić można uwagę w tym kombajnie? Przede wszystkim tutaj jest zmodernizowany system podłączenia headera, chyba jeden z najlepszych, jaki później zrobili. Czyli mamy na pas. No, to jest jakiś pas, chyba to będzie jakiś pas 2HB. Nie znam rozmiaru, ale tam jak się rozerwie ten 2941 odpadnie, to tutaj go można założyć, ponoć pasuje. Tutaj tolerancja jest dosyć spora, bo mamy tutaj napinacze na takiej korbie. Dwa koła takie napinające. Rozwiązanie dosyć wygodne, jeśli chodzi o podłączenie. Przekazanie tego napędu na header, bo tutaj w headerze mamy jeden długi wałek. O, tak to wygląda, że mamy jeden długi wałek, który idzie aż od targańca, aż tutaj do gardzieli, gdzie zakładany jest pas. I tu jest koło pasowe, wróciło takie, można powiedzieć, jeszcze z bardzo starych rozwiązań sprzęgło. Tylko że tu już mamy koło pasowe dwurowkowe, bo wcześniej było jedno. Ze sprężyną jedną, tu mamy to sprzęgiełko, o proszę bardzo, już jest fabryczne, porządne. Zabierak, łożysko. Ten wał oczywiście lubi pęknąć, lubi się odłamać albo tu, albo gdzieś tu potrafi się odłamać, gdzieś przy targańcu i jest kłopot. Dlatego jak ktoś ma kombajn, to trzeba dbać o to, żeby nie było nigdzie luzów, ani na główkach kosy, na przegubach, ani na dźwigni, bo jeżeli tam są stuki, te stuki udarowo idą na ten wał i ten wał wtedy lubi pęknąć. Tak to wygląda, jeśli chodzi o przeniesienie napędu. Ten header, jak widać, nie był nigdzie spawany. Tutaj lubi ten header pęknąć, ten jeszcze nie pękł. No to jest dosyć dobrze dla tego headera, oznacza sygnał taki dobry.
Mamy tutaj opony 23x5 firma Kabat. Tutaj są zrobione lampy ze stopem już. Mamy w oryginale zachowany w zasadzie cały header. Ten header dosyć cicho pracuje, jeśli chodzi o nagarniacz. Gdzieś tam na kosie jakieś były piski, ale też już się uspokoiły. Jest tu kosa w wersji bezstalkowej, czyli mamy tutaj żyletki przystosowane właśnie do tych bagnetów. Bagnety są wszystkie wymienione na firmę Waryński jak jeden, bo były problemy z tymi bagnetami, ciągle się coś działo. Od czasu, kiedy się założyło Waryńskiego, jest wszystko super. Nie ma żadnych nieprawidłowości. I tak wygląda ten Bizon w całej okazałości. Tutaj jeszcze jedna taka moja uwaga odnośnie tego bizona. On, jak widać, jest spięty z wózkiem headera i z headerem w takiej pozycji transportowej. Mimo że rura ten dyszel nie jest wydłużony. Bo ten dyszel powinien być w zasadzie wydłużony, ale ten dyszel nie jest wydłużony. Ale mimo wszystko, jak po podniesieniu tutaj kierownicy w przypadku ścinacza Wągrowiec, on jest dosyć mocno przytulony, nie ma problemu z tym, żeby się to header na zakrętach zderzył z tą osłoną. No się jakoś to wymija. Także akurat z tym ścinaczem nie ma problemu. Nie wiem, jak to wyglądałoby ze ścinaczem na przykład płockim, ale z wągrowcem się udaje tak to spiąć i tak to jedzie, bo wiem, że w przypadku właśnie płockiego dodawali kawałek rurki, chyba 40 cm, żeby ten dyszel tutaj w tej części ostatniej tutaj go wydłużyć, przeciąć, wspawać i jest wtedy dobrze. Z056 RAL 2002. Wózek nie jest to wózek oryginalny od tego Bizona, ale jest to Bizon mniej więcej ten wózek z tego okresu, bo już jest przystosowany na trzy lampki, już ma tutaj odblaski pod headerem, ale to nie jest jeszcze wózek ten stąd. Ten wózek stąd był bardzo kiepski i został wymieniony na inny, bo nie wiadomo, gdzie jest wózek w ogóle od tego kombajnu. Gdzieś zaginął. Nie był kupiony z tym wózkiem. Gdzieś w PGR-ze ktoś coś gdzieś nakombinował i nie dotarł ten wózek. Jak widać, jest ładna dosyć podłoga headeru. Tam z przodu jest trochę ten środkowy segment pomiętolony. Jakieś głazy go pomiętoliły. No można by było ten segment wymienić, jakby ktoś chciał.
Ja wymieniałem ostatnio taki jeden segment. Bizon jest w czasie żniw, w pełni żniw można nawet dodać. Za chwilę jedzie kosić kolejne wielkie hektary. Tutaj były w tym bizonie wymienione wszystkie listwy na listwy hutnicze, bo tu były listwy takie zimnogięte, one fatalne były, co chwilę były jakieś problemy z tymi listwami. Są listwy teraz porządne, przykręcone tutaj na nakrętki samokontrujące ósemki, bo wcześniej można by było jeszcze takie łańcuchy spotkać na nity nawet były. Ten Bizon jako jeden z nielicznych kombajnów ma sprawny system cofania gardzieli. Tutaj jest siłowniczek, jest tutaj wszystko, ta cała linka, zapadka. Nic tutaj nie jest zdewastowane, pięknie to chodzi. No, zadbaliśmy o to, żeby tutaj to chodziło. I chodzi to oczywiście. Nie ma z tym problemu, a już kilka razy, chyba z 20 razy było urządzenie uruchomione i zdawało egzamin. Jak widać, nie ma tutaj wycieków, na gardzieli żadnych plam. Chyba jedynie tutaj gdzieś tu z tych węży coś gdzieś kapie. Gdzieś tutaj musi być na którymś przyłączu jakiś kiepski ten zaworek zwrotny, ta kulka czy co tam jest, bo tutaj ciągle coś kapie i tutaj leci na ten pas, tak brzydko trochę to wygląda. A tak poza tym to tutaj wycieków żadnych nie ma. Tu jest taki trójkącik, że trzeba smarować piastę. Nie ma trójkącika do lewarowania, takiego dużego. No ale to taki tylko drobiazg, niuans. Ma pokrywkę na bezpieczniki. Fabrycznie bizony niektóre wychodziły bez tej pokrywki, bo były bezpieczniki pomalowane w kolor, to widziałem. To musiało być bez pokrywki. I tak wygląda ten Bizon na dzień dzisiejszy. Piękny dzień, piękna pogoda. Takie krótkie oględziny tej maszyny. Jeszcze może pokażę silnik, bo dużo ludzi się fascynuje właśnie tymi silnikami SW400, bo wiadomo przecież, że te silniki wydają specyficzny dźwięk, niepowtarzalny. Jest tu Bizon na silniku oryginalnym, fabrycznym, Andoria. Widać, jaki jest on czyściutki ten silnik, on tutaj nie ma żadnych wycieków. Tu jedyny wyciek był kiedyś na tej uszczelce, ja tutaj dałem śrubki, nity wywaliłem i nie cieknie. A tak poza tym jest naprawdę miło i przyjemnie popatrzeć na silnik od Bizona, w którym na podłodze nie ma ani grama oleju, ani ropy, ani nic. Wszędzie jest suchutko i czyściutko.
Tu wszystkie te przewody paliwowe zostały uszczelnione porządnie. Tu uszczelki zapasowe cały czas na śrubie widzę są. W tym roku jeszcze nie było problemu z zapowietrzeniem, żeby gdzieś filtry były zapchane czy coś. Także myślę, że zawsze jest lane czyste paliwo i będzie kombajn chodził. Tu też jest wyczyszczony. Nie jest nigdzie tu zalepiona te kratki nie są zalepione od chłodnicy. On ma czym oddychać, bo to jest ważne, żeby silnika nie przegrzać. Stan wody, proszę bardzo, lustro wody widać. Wszystko jest jak trzeba. Iskrownik też się ładnie trzyma. Kogucik, wszystko działa. Wszystkie systemy tutaj działają, jeśli chodzi o alarm. System tutaj alarmowy, jeśli chodzi o przenośnik, o sprzęgło na przenośnikach jest sprawny. System zapchanych wytrząsaczy. Też alarm jest tutaj sprawny. Wszystko jest pozakładane jak trzeba. Proszę bardzo. Jak pięknie. Numer maszyny. Tutaj mamy numer ramy 63 429. W tym roku chyba i wyprodukowali tych bizonów coś koło 5000. Czyli mieliśmy bardzo, bardzo duży wybór, jeśli chodzi o rocznik 1988. On się zaczął mniej więcej od numeru 60 tysięcy w styczniu i wtedy jeszcze te kombajny były w kolorze miodowym i te pierwsze bizony ze stycznia jeszcze nie miały tej korby. Tutaj, co tutaj mamy, o, nie miały jeszcze tego rozwiązania. To wprowadzili troszeczkę później w roku 1988. Nie wiem dokładnie w którym miesiącu, a może w kwietniu, bo oni w kwietniu lubili jakieś zmiany wprowadzać w bizonach. I tak to wygląda. Tutaj takie kontrowersyjne są z tyłu opony. Są to opony firmy BKPT AS 504 11,5 łamane na 80 myślnik 15,3. Takie jodełki. Może one by tu nie trafiły do tego kombajnu, gdyby nie były gdzieś tam okazyjnie po prostu zdobyte. <clears throat> I dzięki temu one tutaj trafiły. Bo tak pewnie specjalnie do takiego bizona takich opon by nie kupował. Wystarczyłyby te zwykłe, co były z zygzakiem, a tu mamy wiodełkę.
Sita czyściutkie, maszyna przygotowana do pracy. Tutaj zapach taki delikatnie ziołowo-zielskowy, jak to w bizonach w czasie żniw. Zboże za bardzo nie jest intensywnie pachnące, ale już jakieś nasiona chwastów jak najbardziej. Jeszcze tutaj, jeśli chodzi o modernizację w tym kombajnie, jeżeli chodzi o rok 1988, a w zasadzie już w roku 1987 wprowadzono też tutaj dodatkowe oznakowania. Mamy odblask boczny, mamy E546 kierunkowskaz boczny. No i jeszcze oczywiście tutaj odblask powinien być w tym miejscu. O, na takim uchwyciku jak mniej więcej tutaj. O, jak tam pod spodem. To właśnie były rozwiązania wynikające chyba z bezpieczeństwa, bo myślę, że gdzieś w PRL-u ktoś pewnie w bok kombajnu w nocy wjechał, bo z boku nie było żadnego elementu odblaskowego. A tak już mieliśmy i kierunkowskaz, i odblask jeden, drugi, trzeci, czwarty. Już było jakieś oznakowanie, jakieś ostrzeżenie w nocy, żeby ktoś się nie wpakował w bok kombajnu. Gdzieś na jakiej krzyżówce, czy jak gdzieś wyjeżdżał. No i te kierunkowskazy też są wyeksponowane, bo jak ktoś pewnie widział, kiedyś te kierunkowskazy były mniej więcej tu na wysokości tej tabliczki znamionowej. Tamten też jest wyeksponowany i dzięki temu, będąc w tym miejscu, widzimy oba kierunkowskazy, a nie tylko patrząc z przodu. To jest kombajn oczywiście, który ma jeszcze z tych takich finalnych rozwiązań Bizona Z056. To ma tutaj ten włącznik, który można powiedzieć elektryczny hebel, czy jak go tam nazwać, włącznik akumulatorów SI Wrocław typ 770, który służy nam do włączania i wyłączania prądu i tutaj z dołu, jak również będąc na tablicy zegarów można też wyłączyć i włączyć sobie prąd. Jest to dosyć wygodne rozwiązanie, ale dosyć kosztowne, bo jakby ktoś chciał takie coś założyć w kombajnie, w którym tego nie ma, no to trochę jest trochę zabawy, trzeba było i przewody grubsze puszczać do góry, do łączników i tu przerobić system załączania w akumulatorów. Ale dodam jeszcze jedno, że w tym urządzeniu jeszcze jest bezpiecznik, że w razie jakby ktoś gdzieś tam na rozruszniku zrobił zwarcie, czy na alternatorze, no to tutaj jeszcze jest bezpiecznik, który by nam to wyrzucił. Rozłączyłby akumulatory w przypadku jakiegoś zwarcia, gdzie w przypadku zwykłego włącznika takiego ręcznego nie ma czegoś takiego, jakiegoś wyłącznika, jakiegoś bezpiecznika na głównej gałęzi zasilania.
Mamy oryginalny tutaj bak. Nikt jeszcze tutaj nie przyszło nikomu do głowy, że jak się zapowietrzy, to trzeba wziąć z ciągnika sprężarkę i pompować, co nie pójdzie. Wtedy się zrobi tu balon, grodzie się poodrywają. Tu zaczyna wtedy tak to wszystko wibrować i zbiornik paliwa tutaj na tych złączach zaczyna po prostu pękać.